Było dla mnie bardzo istotne, żeby rzeczywiście zajmować się istotnym problemem, żeby moje życie miało sens. Ja zawsze mówię, że przemoc jest po pierwsze egalitarna i dotyczy każdego, niezależnie od tego, czy ma wykształcenie, czy ma pieniądze, czy ich nie ma. Przemoc demokratycznie spotyka wszystkich.
Poradnia Niebieska Linia, dzień dobry.
Niebieska Linia rozpoczęła swoje działania w połowie lat dziewięćdziesiątych od poradni telefonicznej.
Czy mogę pomóc? Może pani opowiedzieć, oczywiście.
Wcielaliśmy w życie amerykański pomysł. W rzeczywistości chodziło właśnie o linię, która pomaga ludziom w trudnych sytuacjach.
Ja wiem, że to jest trudne. Wiem, mamy sporo czasu, także spokojnie.
Jeśli my jako świadkowie przemocy udajemy, że nic się nie wydarzyło, przemoc będzie się miała świetnie.
Dzięki babci tutaj trafiłaś do nas.
E, tak, bo moi rodzice po prostu się biją i no.
Mhm.
Corocznie przyjmujemy ponad tysiąc osób, które korzystają z pomocy psychologów, prawników.
Ty masz prawo mówić o tym i się bronić.
Profesor Jerzy Mellibruda, który dwa lata temu zmarł, zawsze mówił: zróbmy coś, żeby ludziom się żyło lepiej. Tylko świadome społeczeństwo jest w stanie zatrzymać przemoc w rodzinie.